Starý Zborov a Vyšné Háty budú z prevádzkových dôvodov prepravený autobusmi.
Właśnie jemy wafelki, a tutaj nas tak luzak zrobił.
Železničnej spoločnosti Slovensko smer Svit, Štrba zastávka,
Zostawił wagony.
Východná, Kráľova Lehota, Liptovský Hrádok
Kto to pojedzie?
No i kto teraz weźmie te wagony?
Mikuláš, pravidelný odchod jedenásť hodín tridsaťjeden minút stojí pri nástupišti jedna, koľaj jeden.
No ciekawe. Ten właśnie zatrąbił. Nie wiem, jak się tutaj nazywa ten sygnał, ale umówmy się, że zatrąbił. No i rusza. Ta, ta lokomotywa, ta druga mi się bardzo podoba. O, jedzie tutaj. Dobra, a ja mam taką teorię.
Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer
Miś, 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 gubisz papierek, gubisz papierek. Dobra, już. Chodź.
Štrba zastávka, Štrba, Važec,
E, idziemy teraz. Mam taką teorię, że ta lokomotywa zamienia,
Liptovský Hrádok a Liptovský Mikuláš,
przyjechała tutaj na tył pociągu i teraz objechała i zaraz podjedzie z przodu pociągu i podłączy wagony.
jedenásť hodín tridsaťjeden minút stojí pri nástupišti jedna, koľaj
I możemy... No? Chodź, szybciutko. Chodź, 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 chodź.
Znowu?
Z przodu, no. Zaraz podjedzie. No nie, tam jest teraz tył. A przód jest tutaj i ona zaraz objedzie i zamieni wagony.
O, tu sobie wyrzucimy śmiotki. Dobra. Dobra. No, to może być... O, jest lokomotywa. Czeka. O, ho, ho, tylko że tu kapie deszczyk. Idziemy na deszczyk?
Tak.
Dobra, nie rozpuścimy się.
Nie.
<laughs> A chcesz zobaczyć, jak lokomotywa podłącza wagony?
Tak.
No, to będziemy musieli troszeczkę zmoknąć. Poczekaj, założę ci kaptur. O, coś zatrąbiło. Ajajaj.
To było.
No, nie mogę się zdecydować, wiesz, bo najpierw będzie ruszała tamta lokomotywa, ale tam chyba szału nie ma.
To nie.
Chodź, idziemy powolutku.
Tutaj nie. To to nie. Nie chcę, żeby ona na mnie trąbiła.
Nie będzie na ciebie trąbiła.
Nie, nie będziemy blisko.
A chcesz zobaczyć dobrze, jak podłącza wagony?
Tak.
To będziemy stali dalej, ale będziemy oglądać, ok?
Veľký Slavkov, Nová Lesná, Podlesok, Dolný Smokovec, Starý Smokovec.
No dobra, teraz tamta rusza. Jak chcesz, możemy podejść bliżej, zobaczyć.
Vyšné Háje, Pravidelný odchod jedenásť hodín tridsať minút stojí pri nástupišti
Co jedzie?
No dobra, mam nadzieję, że zdążymy. Zobacz, tamta będzie, tamta będzie odjeżdżać.
jeden pripravený na odchod. Upozorňujeme cestujúcich, že v úseku medzi stanicami Starý Smokovec a Vyšné Háty budú z prevádzkových dôvodov prepravení autobusmi. Osobný vlak železničnej spoločnosti
Zielony.
Ma zielone światełko?
Slovensko smer Lučína, Štrba zastávka, Štrba, Važec, Východná, Kráľova Lehota, Liptovský Hrádok a Liptovský Mikuláš, pravidelný odchod jedenásť hodín tridsaťjeden minút stojí pri nástupišti jedna, koľaj jeden, pripravený na odchod.
Tak, ma zielone światełko. No nie. Tamta ruszyła.
Zobaczy.
No ja nie mogę. Za dużo atrakcji. A tam gwizdek. O. Nie wiem, jak się nazywa taka osoba, ale macha lizakiem, że może pociąg ruszać.
Widzę coś?
No i dobra, ten pociąg odjeżdża. Dobra, to zrobimy tak. Tu sobie chwileczkę nagramy.
Może następny?
A to co? To lokomotywa lubi.
No dobra, idziemy teraz zobaczyć, co robi lokomotywa. A tam się lokomotywa zatrzymała chyba już.
To to, to daleko, czy się tylko będzie jechał następny.
A gdzie masz papierek? Tak, a gdzie masz papierek?
Tam wyrzuciłem.
Do kosza.
Mhm.
Super.
Już wszystko zjadłem.
Dziękuję ci, synku. Tak, masz rację, tam coś podjeżdża. No nie, no ale ja uważam, że to będzie super ciekawe.
Na jakim torze?
Na pierwszym. Ale my się nie możemy zdecydować. Znaczy tata się nie może zdecydować. No tam coś jedzie, z tamtej strony też. A jak to?
Gdzie się? Tato, na jakim torze jedzie?
Nie wiem, jak się tutaj tory numeruje. No ale jedzie na pierwszym torze. Do Koszyc będzie jechał. jedenasta czterdzieści jeden, no tak.
Nie był na Kusycach.
Jest na tych wyświetlaczach. No i tak stoimy znowu. Ni w te, ni we w te. Chodź. Wrócimy sobie pod daszek.
To jeszcze raz.
Chodź. Wrócimy pod daszek. Będzie może lepiej widać te Koszyce. A jak ruszy, ruszy luzak, to będziemy biec.
Muszę, muszę.
Mhm. Dobra, na razie się nic nie dzieje. Ruszył, dobra. Szybko, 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 szybko. Szybko, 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 szybko. O, super! Zobacz, i teraz tam jedzie. Podjeżdża. Cofa sobie tutaj. I tu podłączy pod te wagony. Jedzie, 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 ale fajnie. Ja cię. Teraz powolutku, powolutku. Hamuje. Ja cię. Powolutku. Powolutku. I...
Cyk. <laughs> Udało się. <laughs> I podłączone wagony. No dobra, możemy iść.
Co tam trzeba robić?
Słucham?
Co trzeba tam robić?
No i teraz... Ło! <laughs> Teraz podłącza, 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 podłącza. Jakieś podłączniki.
A czemu?
Jakieś przewody.
A co to wysiada?
A nie mam pojęcia. Pewnie jakiś też pan, który pracuje na kolei tutaj. I teraz cyk, cyk, cyk. Pan tu podłączył jedno. I już podłączone. I pociąg jest gotowy, żeby jechać.
Gdzie jedzie teraz?
Nie wiem. No dobra, idziemy zobaczyć tamten w takim razie. O, a tam wjeżdża jakiś akurat. Ale nam się fajną akcję udało nagrać. Ale się cieszę.
On nie na innym peronie.
A tam coś jedzie. O nie, jakiś towaro... Tam jedzie jakiś fajny towarowy. Tu coś jedzie, ale się dużo rzeczy dzieje.
Co to?
No powiem wam, że... Dobra, tamten się gdzieś schował. To chodź, zobaczymy.
Ja chcę sobie sam robi. No tato, ja chcę schować.
Zobaczymy. Gdzie się chcesz schować? Za tatę?
Aha.
Dobra.
Za nogę.
Dobra, poczekaj, tu zobaczymy, co jedzie. Zobacz.
O, jeszcze na... Luza!
Ty znowu jakaś... Jakaś drezyna.
Jaki luza!
No luzak, ale zobacz, jakaś drezyna znowu.
Och, jaka jest śmieciarka.
<laughs> Co?
Śmieciarka pociąg.
Śmieciarka pociąg?
Tak.
<laughs> Tak wygląda jak śmieciarka pociąg? Ja, ja cię.
Tak.
Ale fajna drezyna. A to nie jest ta zagęszczarka torów?
Gdzie stalka?
Oj, zobacz, tu wyjechał. <laughs> O, taki podwójny. Ja cię. Ja cię, no teraz to się dzieje.
Gdzie są znowu? No to jest tak potrzebny. To jest chyba woda.
Podniósł pantograf?
Tak, dwa.
O, a tamten się zatrzymał, ma czerwone światełko. I mówi, dobra, mogę dojechać tylko dotąd. Ale nam znowu długi film wyjdzie.
Jasne.
Ten już ma dwa pantografy podniesione. A tam jedenasta czterdzieści jeden, jeszcze coś powinno przyjechać.
Gdzie?
A w sumie...
Ja cię, dobra. No, au, kto mnie podeptał?
Ja.
<laughs> A co taki dumny jesteś? Dobra, wszędzie są czerwone światełka. Na chwilę się wyłączamy.
Železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava Hlavná stanica a
Tam coś, nie wiem, czy jedzie, czy stoi.
Ja to jest ten poprzedni.
Žilina, ktorý pokračuje smer Spišská Nová Ves, Margecany, Kysač a
Nie, to jeszcze coś innego jedzie, ale fajne.
Luza.
Košice pravidelný odchod jedenásť hodín štyridsaťjeden minút
No, luzak.
Można i poza.
prichádza k nástupišťu jedna koľaj jeden.
Ale fajna. Taka też jakaś spalinóweczka, jakiś dieselek. No dobra, a tam jedzie.
Książkę było. O, tato, zobacz!
Jedzie tam coś?
Tak.
Jedzie. No dobra.
W książce u mnie jest dzisiaj dziesięć.
Słucham?
U mnie w książce jest dzisiaj dziesięć. I, i też tak mnie nazywaj.
U ciebie w książce jest diesel dziesięć?
Tak.
I co? I jeszcze raz co mam robić?
Och, to jest pasażerski.
To jest pas- pasażerski.
Och, pasażerski. Nie. To jest taka podkładka do przechodzenia.
Tak. Ale jest narysowany, że zakaz przejścia. O, zamrygał światełkami.
Maszynista tak robi.
I... Ale długi. Ale fajny, długi.
Odłożę wagony.
Dobra, no i teraz tak. Dużo pociągów czeka, żeby ruszyć. Więc idziemy teraz sobie z powrotem w to miejsce, z którego przyszliśmy.
Ja się ruszył.
Fuh, ale zapachniało takim a, smarem, rozgrzanym smarem, tartym metalem.
Stanica Poprad Tatry Express šesťsto tri Tatran železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava Hlavná stanica a Žilina, ktorý pokračuje smer Spišská Nová Ves, Margecany, Kysač a Košice pravidelný odchod jedenásť hodín štyridsaťjeden minút prišiel k nástupišťu jedna koľaj jeden.
Ło.
Expres šesťsto tri Tatran železničnej spoločnosti Slovensko smer Spišská Nová Ves, Margecany, Kysač a Košice pravidelný odchod jedenásť hodín štyridsaťjeden minút stojí pri nástupišti jedna koľaj jeden. Expres šesťsto tri Tatran železničnej spoločnosti Slovensko smer Spišská Nová Ves, Margecany, a Košice pravidelný odchod jedenásť hodín štyridsaťjeden
Dobra, tata musi założyć kaptur. O, będzie ruszał już.
Góry.
minút stojí pri nástupišti jedna koľaj
No, zielone światełko ma ten z Bratysławy.
Tak.
Tak.
No ale to jest jeszcze inna lokomotywa, ta nie ma.
Teraz?
To jest jeszcze inna lokomotywa, ta nie ma takich światełek, yy, okienek okrągłych. Ale nowych lokomotyw dzisiaj.
To nie robią do wagonu.
No, bo ona po prostu jedzie dalej, wiesz? No. No dobra, ustawimy się w innym miejscu i będziemy nagrywać dalej. No i rusza powoli. Myślę, że nie trąbią, bo, ma, bo nas tutaj jeszcze nie znają. I rusza powoli. Powolutku.
Ile ma wagonów?
Dużo ma wagonów, no nie?
Hmm.
Porządny pociąg. A, miśku, nie pacaj.
A ten?
Ten, tego jeszcze nie ma w rozkładzie.
A ten ma dużo?
No i pojechał. Natomiast ja teraz myślę, że teraz zielone światełko dostanie ten z węglarkami. I ruszy dalej. I powie tak.
Jaki wentule?
No gdzie widzisz jakieś węglarki, mistrzu?
Hmm.
No gościu, masz rację. Tu stoją węglarki. Myślę, że zaraz ruszy w dalszą drogę ten z węglarkami.
A, je, a gdzie jedzie?
Eee, nie mam zielonego pojęcia nawet. To są, to jest droga na Koszyce. Ale nic mi to nie mówi. A ty co tu jesz?
On jedzie do naszego domu.
Jedzie do naszego domu?
Tak.
Chyba nie.
Do Słowacji.
<laughs> Na Słowacji do naszego domu? Może tak. O, o. Ten uruchomił jakieś przetwornice. Sprężarkę, sprężarkę.
A tutaj ma, z przodu ma zakręcony pantograf.
Z przodu ma przekręcony pantograf? No dobra, poczekamy, aż jakieś światełko zmieni na zielone.
No, to tak stoją.
No, czekają na swoją kolej. No dobra, ale teraz co, kończymy już naprawdę? Wracamy do domku?